Przybędą i ci, którzy później będą to oglądać. Witam serdecznie na kanale Łukasz z kanału Detektorysta Japa. I tak czekając na mojego syna w okolicach jego szkoły, postanowiłem się na chwilę z wami połączyć w ten piękny wiosenny dzień. A jesteśmy na takiej prowincji Lublina, słuchajcie, która naprawdę kryje bardzo ciekawą historię, jeżeli chodzi o te ogródki działkowe. Ale to zaraz Wam opowiem, jeżeli ktoś się zaraz tu u nas pojawi. Siema Kupson, siema mordeczko. Pozdrawiamy serdecznie z prowincji Lublina. Ja już dzwonię, no Adaś, nie zdążyłem. Siema Kuba, siema Kuba. Siema Adaś. No czekałem, Adaś, na Twój telefon i postanowiłem się chwilę połączyć. Jeszcze mam no pół godzinki dla Was, żebyśmy porozmawiali i muszę odebrać syna ze szkoły. Jest na lekcji jakiejś muzyki. I wykorzystując chwilę, że jest piękna pogoda, postanowiłem z Wami chwilę pogadać. Siema Klaudia, witam serdecznie. Jesteśmy w fajnym miejscu, słuchajcie. To są generalnie osiedle domków osiedlowych, ale tu z tyłu za mną są ogródki działkowe. I te ogródki kryją naprawdę bardzo fajną historię. Jeżeli ktoś się trochę orientuje w historii Lublina, jeżeli chodzi o były obóz koncentracyjny Majdanek, no to tutaj można na pewno to przypisać. Z tego względu, że tutaj ten obóz no, był rozległy, tak więc stąd do Majdanku jest tak naprawdę po linii prostej jakiś kilometr w tamtą stronę. Ale podejrzewam, że na tych ogródkach działkowych moglibyśmy znaleźć jeszcze ślady tego obozu. Moglibyśmy znaleźć ślady z tego względu, że ten obóz był naprawdę bardzo obszerny i w tych tutaj regionach stały również baraki jakieś pracownicze. Płynie rzeka Bystrzyca obok. Siema Częczeń, siema, siema. Tak więc tutaj na pewno można byłoby natrafić na ślady, tym bardziej, że jakieś 3 km miejsca oddalone od obozu Majdanek. Też jest ciekawa historia właśnie w miejscu, w którym mieszkam tak naprawdę. Też stały baraki pracownicze. Akurat tam stały baraki pracownicze ludzi gdzieś tam skazanych, że tak powiem, którzy fizycznie pracowali na Majdanku. Historia gdzieś tam krąży, że w jakimś tam domu niedaleko właśnie dworu, tak naprawdę Abramowice, gdzieś ktoś kiedyś znalazł plany budowy tego obozu, tam mieszkał jakiś oficer, ale to tylko gdzieś to słyszałem.
Kilkanaście lat temu od ludzi. Siema Daniel, siema, Lublin Lubelski pozdrawia serdecznie. Tak więc historia jest o tyle ciekawa, że ten teren naprawdę był bardzo, bardzo rozległy. Oczywiście moim marzeniem kiedyś jest, żeby zrobić taki projekt poszukiwań tu w tych okolicach, no ale tutaj jeżeli chodzi o te ogródki działkowe, to podejrzewam, że to będzie niemożliwe. Nie wiem, kto jest właścicielem tak naprawdę tych landów, ale marzenia można mieć. A co tam u Was ciekawego? Opowiadajcie. Jak tam u Was? Jak tam wiosna? No u nas słonecznie, ale zimno i standardowo ja piątko przeziębione. Przeziębione. Po piątku, w piątek wyskoczyłem na chwilę, na parę godzin na poszukiwania. No i fajne, fajne trafy weszły. Na pewno to zobaczycie na filmach. Na chwilę obecną jest przeprowadzona, że tak powiem, procedura konserwatorska, bo zgłosiłem parę rzeczy i zobaczymy, co to będzie. Tak więc archeolog już mi określił, zrobił identyfikację tych znalezisk i mogę Wam powiedzieć, że jest naprawdę grubo. Jest grubo. Kolejny raz moje tereny mnie zaskakują na tyle, że no kurde, spać nie można. Trzeba czytać po prostu. Wieczorami i nocą czytam po prostu opracowania. Witam serdecznie, artykuły Team. Pozdrawiamy serdecznie. Naprawdę zaskakują, jeżeli chodzi o artefakty, ale zobaczycie to na pewno na filmach. Kto jest nowy, bo widzę, że jest parę nowych osób, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Strzelajcie łapki, bo jest 30 osób, a 3 łapki tylko. I bądźcie na bieżąco, bo na pewno będą poszukiwania. Będzie projekt vlogowy dotyczący remontu przyczepy niewiadów. No mało, mało łapek, Kubuś, właśnie, mało, mało. Tak więc wbijajcie łapami. Łapami i nogami wbijajcie. Tak więc coś tam się będzie działo. Trochę odcinków już mam zaplanowanych na premierę, tak więc możecie sobie kliknąć przypomnienie i oczekiwać tych odcinków. Na pewno te piątkowe odcinki z godziny 14 zmienię, bo widzę, że drugi film i tak naprawdę no jakoś te zasięgi nie idą o tej godzinie, tak więc na pewno dzięki, dzięki, na pewno też zostawimy Tobie, tak więc artykuły Team zostawcie również. Suby, jeżeli prowadzisz kanał, ale bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tak więc na pewno zmienimy godzinę premier, bo widzę, że te zasięgi nie idą o tej godzinie, jak powinny iść. Co tam, Kubuś, ty w pracy czy gdzie? Opowiadaj.
Opowiadaj, Kubuś, w pracy czy nie? Mówię, jeszcze chwilę z wami pogadam. O, moja żonka. Tak, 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 latam. Latam z detektorem. Latam z detektorem, odkrywamy historię na Lubelszczyźnie. Tak więc jeżeli Was interesuje, to zapraszam serdecznie do zostawienia subskrypcji i zostawcie łapkę, bo naprawdę będzie się działo. Możecie przelecieć sobie moje odcinki, zobaczyć, co tam działam, co tam planuję. Siema Rafałek, siema Rafałek, siema mordeczko. O, no to widzisz, Kubuś, kurde, ja już po pracy. Ja już po pracy czekam na młodzież i jadę do domu pisać dalej sprawozdanie z piątkowego wypadu. Tak więc obserwujcie, bo naprawdę będzie kolejny raz naprawdę coś fajnego. Naprawdę fajnego. Naprawdę fajnego. To już nie jest tam epoka brązu, późniejszy teren. Hello, hello, Azim. Oj, kurde, ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem, ja nie понимаю. Can you write in English? Maybe it's possibly and we talking. Nie rozumiem, chyba że ktoś rozumie cyrylicą, co tam jest napisane, to napiszcie mi, bo ja nie kojarzę. Ja nie kojarzę tego. Tak więc naprawdę będzie super, super, super znalezisko. Niewielkie, ale naprawdę bardzo znaczące dla historii. I kolejny raz mówię, mój teren mnie zaskoczył. Tak więc jestem naprawdę zadowolony z zakupu Deusa, bo zrobił konkretną robotę. No właśnie nie wiem. O. Poczekajcie. Muszę napisać wiadomość. Już jestem, bo moja żona się dobija. Cześć Kola, witamy serdecznie. Witamy serdecznie. Łapki do góry, kochani, łapki do góry. Kto nowy, zapraszam do subskrybowania kanału, bo już niebawem odpalamy konkurs, słuchajcie, właśnie, zapomniałem. Odpalamy konkurs, przekroczyliśmy 3000 subskrypcji. Jeszcze raz Wam bardzo za to dziękuję i postanowiłem odpalić naprawdę fajny konkurs dla Was, docenić to, że jesteście, że mnie wspieracie i naprawdę będą mega nagrody, tak więc warto obserwować kanał, bo możecie wygrać fajne nagrody. Cześć Gosia, cześć Gosia, niestety Gosia nie mogę odebrać, bo prowadzimy live. Czekam na Dawida.
Czekam na Dawida. Siema detektor z chuligan, siema mordeczko. Siema mordeczko. Tak więc słuchajcie, niedługo konkurs i będzie się dużo działo. Ale mówię, jak na razie żyję moim odkryciem. Jeszcze w tajemnicy i mam nadzieję, że konserwator odpowie mi niedługo na znalezisko. Ja już wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest i wiem, że będzie grubo. Będzie grubo. Pierwsze moje takie znalezisko w mojej karierze. No, Silverek pisze, Silverku, prowadzę teraz live'a. My już idziemy. Okej, okej, okej. No mówię, a jesteśmy teraz tak naprawdę przy ogródkach działkowych, które naprawdę mogą być ciekawe. Mogą być ciekawe na tyle, że są w okolicy byłego obozu zagłady Majdanek. I właśnie na początku, jak mówiłem, <laughs> później ci napiszę, później ci napiszę, bracie. I tutaj mówię, no ten siema Silverek, siema Silverek. Właśnie pisałeś do mnie, mówię, a ja live'a prowadzę na tych ogródkach działkowych, słuchajcie, na pewno dużo by wyszło artefaktów związanych właśnie z byciem tego obozu, tak? Z byciem tego obozu, ale mówię, to nigdy się nie zagłębiałem w ten temat. Mam nadzieję, że kiedyś. <laughs> No właśnie widziałem, Mikołaj, że pisałeś, ale no nie jestem w stanie ci teraz odpisać. Postanowiłem się, mówię, na chwilę. A, jestem w robocie, więc bez dźwięku. Okej, na migi. Okej, alright. Speak you later. <laughs> I taka to sytuacja, słuchajcie, piątkowa. Piątkowa była naprawdę fajna, bo w piątek chyba był pierwszy dzień wiosny, tak więc okazał się naprawdę radosny. Jak dla mnie, no dla archeologa również, jak mu wysłałem te znaleziska do identyfikacji. Tak więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Okej, okej. Czytaj z ust, czytaj z ust. <laughs> Cześć, mała, o czym ten live? A rozmawiamy generalnie o różnych rzeczach. Tak naprawdę mój kanał związany jest z poszukiwaniami detektorem metali, odkrywaniem różnych artefaktów, odkrywaniem nowej historii i tak sobie o tym rozmawiamy. Może macie pytania jakieś, słuchajcie. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadajcie mi pytania, z chęcią Wam odpowiem. Na pewno będzie lepiej. Na pewno będzie lepiej mi odpowiadać i prowadzić takiego live'a, tak więc zachęcam Was też do jakiejś interakcji. O, ciekawie. No to widzisz, no jest ciekawie, jest ciekawie, jeżeli się interesujesz, bądź chciałbyś się zainteresować takim tematem, to zapraszam na mój kanał. Zapraszam na mój kanał i zobaczysz sobie, co tam tworzę i co tam odkrywam.
My jedziemy osobiście zapytać. Dobra, tylko ja, Gosia, nie stoję centralnie pod szkołą, tylko na Nadrzecznej. Tylko na Nadrzecznej stoję naprzeciwko ogródków i sobie na razie tu rozmawiam. No, powiem Ci, detektor, no fajnie, grubo, ale to później się dzwonimy, to Ci powiem, nie? Naprawdę, naprawdę fajowo, fajowo. Naprawdę grubo. No nie mogę Wam na razie zdradzić co. No nie mogę. Na razie muszę, jeżeli będę miał potwierdzenie już z urzędu, to wtedy będę mógł Wam mówić, ale naprawdę kawał dobrej historii, naprawdę kawał dobrej historii i mogę Wam powiedzieć, że tereny, w których chodzę, naprawdę co roku mnie zaskakują, któryś już rok z kolei tam poszukuję i cały czas mnie zaskakuje. Jak zawsze mówię, że już odpuszczam to miejsce, na razie nie będę dusił, no to pojadę na inne działki, na których nie byłem. No i pokazuję ten teren swój pazur, nie? Naprawdę. Grubo. A to wszystko no nieopodal, no jakieś 1,5 kilometra w linii prostej od odkrycia skarbu z epoki brązu. Tak więc tam cały czas koncentruję się w tym terenie. <sighs> Detektorysta Japa, dałeś do pieca? Jest dym? Nie, spokojnie. Tak więc, no ciekawie, ciekawie, ciekawie i mówię, nie będę odpuszczał tego terenu, będę dalej tam poszukiwał, dalej się na tym skupiał. Kto ze mną był, to wie, jak tam jest. Teren jest naprawdę mega ciężki do poszukiwań, ale tam trzeba naprawdę dużo cierpliwości i pokory. Gdzie jesteś? Wiesz co, stoję sobie na takim bezdrożu, można powiedzieć, na prowincji Lublina i zaraz będę jechał po mojego syna do szkoły. Za 15 minut skończymy live'a. I słuchajcie, i będę musiał młodego odebrać i później do domu. Tak więc jestem na prowincji i właśnie opowiadam o tym miejscu, które jest naprawdę bardzo ciekawe. Z pozoru, jak ktoś przyjeżdża bądź to widzi, zdaje się, że to miejsce może nie być ciekawe, ale moim zdaniem domniewam także, na pewno ma dużo wspólnego z byłym obozem koncentracyjnym Majdanek, bo to był naprawdę obszerny i duży obóz. I tak naprawdę w linii prostej kilometr od tego stoimy. Cześć, jestem z Czech. Siemanko, witam serdecznie, MZKSVU. Witamy serdecznie, witamy z Polski. Witam z Lublina. Tak więc słuchajcie, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak się poszukuje detektorem metali, to zapraszam Was serdecznie. Oczywiście na moim kanale są różne publikacje, ale w przewadze poszukujemy skarbów, jak to bym powiedział. Chociaż jeden skarb w życiu znalazłem prawdziwy, ale Dążymy dalej, żeby było fajnie, słuchajcie. Dążymy do tego dalej, żeby było fajnie. Ja mówię, ja jestem podjarany tak naprawdę swoim rejonem, z którego pochodzę, tak naprawdę i naprawdę jestem usatysfakcjonowany tym, że mogę odkrywać tam naprawdę ciekawą historię i to naprawdę motywuje do dalszych poszukiwań, a sama świadomość po prostu znalezienia przedmiotów, które mają tam 400-500 lat, nawet i 2,5 tysiąca lat, jak skarb z epoki brązu, daje dużo do myślenia i że kiedyś po prostu tam ludzie na tym terenie żyli, to jest niesamowite i to mnie nakręca do dalszych poszukiwań i motywacji. Hi, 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 Nikola, hi, hi, hi. Czy znasz piosenkę Ewy Farmy? Nie, nie znam. <laughs> I co mogę więcej Wam powiedzieć? No i tyle, i tyle, naprawdę. No będziemy jeszcze tam, podejrzewam, kilka lat szukać, nowe zgody cały czas gdzieś wyrabiam na ten teren i mam nadzieję, że jeszcze coś wyciągniemy. A jaki mam plan z tym związany? Taki mam plan, słuchajcie, że wszystkie znaleziska, które znajduję, tak naprawdę opisuję, przekazuję później do muzeum. Będę chciał zrobić z tego książkę. Jak się dzisiaj czujesz? Bardzo dobrze się czuję. Będę chciał zrobić z tego książkę, takie opracowanie wszystkich moich znalezisk, taką chronologię tak naprawdę różnych okresów, w którym okresie ludzie tam żyli, a uwierzcie mi, że znalazłem, w sumie tam znalazłem elementy tak naprawdę krzemieni, tak zwanego neolitu, które no, na pewno mają ponad 5000 lat. Na pewno mają 5000 lat, tak więc epoka kamienia neolitu tutaj też występuje, ale oczywiście tego wykrywaczem metali nie znajdziecie, tylko na tak zwane oko. Maszerując, spacerując po tych polach można natrafić na takie artefakty i to też jest fajne, tak więc teren jest dosyć ciekawy, ale bardzo wymagający. No i co, słuchajcie, niedługo święta wielkanocne i zaraz będzie lato, nie? Zaraz będzie lato i coś trzeba będzie przydziałać, tak więc mówię, niedługo, niedługo jadę na rancho, będę dalej rozbierał przyczepę i będziemy kontynuować remont i zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy ja to zrobię. Kiedyś zrobię na pewno. Plan jest taki, że będziemy jeździć na poszukiwania tą przyczepą na tak zwane dziko. Będziemy jeździć sobie w tereny, gdzie normalnie nie da się gdzieś tam namiotów rozstawić, hamaków, innych rzeczy, tak więc będziemy sobie żyć w przyczepie weekendowo. No i na pewno gdzieś z rodziną będę chciał też sobie pojeździć trochę na jakieś tripy. Przyczepa nie jest duża, tak więc projekt jest o tyle wymagający, że będzie trzeba to naprawdę bardzo dobrze przemyśleć. No a przede wszystkim trzeba będzie zrobić tam stacjonarną słoneczną elektrownię, która pozwoli nam tak naprawdę przeżyć ten weekend.
No dokładnie, bracie, dlatego się tu teraz wziąłem, bo tak naprawdę zostały mi 3 pola ze wszystkich zgód, które mam, gdzie jeszcze nie są obsiane i już w piątek farmer wjeżdża i będzie śmigał, nie? Siewnikiem, dlatego jeszcze duszę. Może mi się jutro uda pojechać, przepraszam. I jeszcze coś tam pokoszę, może coś się uda. Ale to chodzi o to, żeby, słuchajcie, pochodzić, nie? Tak naprawdę tutaj nie chodzi o, żeby tylko cały czas znaleziska, znaleziska, znaleziska. Tylko chodzi, żeby, tak jak zawsze mówię, odświeżyć płuco, spalić trochę kalorii, poobcować z naturą. No a przede wszystkim poznawać dalej ten wykrywacz, bo to już naprawdę zaawansowany sprzęt jak dla mnie, nie? Ale jest dobrze. Tak więc detektor, mówię, niedługo będę się wybierał w twoje strony. Ostatnio był Jacek, to gadałem, tak więc na pewno się wybiorę. Tam to, no ale to się ustawimy, nie? No dokładnie, kleszcze już się pojawiają. Ja jeszcze żadnego na sobie nie miałem, no bo tak naprawdę jeszcze w lasach nie byłem, ale trzeba będzie też niedługo ruszyć, ale słuchajcie, ten okres to będzie taki tak naprawdę do maja to za wiele gdzieś tam nie pobiegam, bo mam komunię syna i trzeba będzie się skoncentrować na tym, żeby przygotować to wszystko, tak więc rodzina jest najważniejsza, dlatego trochę tych filmów nadganiam Wam, żebyście mieli co oglądać, a dopiero po maju gdzieś tam będę ruszał, ale to już tak naprawdę będą jakieś ugory, łąki i na pewno lasy, bo zrobiliśmy zgody na nowe lasy. Siema Artur, siema dziadu. <laughs> Siema. No, na kukurydzę tam moi farmerzy też mam pola, ale one są już tam bardziej oddalone tak naprawdę od miejsc, w których poszukuję, to właśnie dzwoniłem dzisiaj, że koniec kwietnia będą tam siać, nie? Ale zobaczymy. Zobaczymy na spokojnie. Na spokojnie będzie gdzie chodzić. Na pewno jakieś uskutecznimy poszukiwania plażowe w sezonie. Jak oczywiście będzie na to czas, ale no mówię, chcę cyklicznie Wam robić te odcinki, żeby były, a przede wszystkim trochę znaleźć więcej czasu, żeby zająć się przyczepą. No i do tego jeszcze plany zlotu, ale na razie wszystko stoi pod znakiem zapytania. Działamy jeszcze, działamy. Tak więc jak ogarnę wszystko, to wtedy Wam ogłoszę już centralnie wszem i obec i przez Stowarzyszenie Lubelską Grupę Poszukiwaczy ogłosimy to i husarię, kiedy co i jak. Kiedy co i jak. Na razie jeszcze jesteśmy w trakcie załatwiania administracyjnego. A to trochę trwa, słuchajcie.
Którą mamy? 23 po. Jeszcze 7 minut, słuchajcie, live'a. Tak więc, no tak wygląda sytuacja. Taka to sytuacja, słuchajcie. Co mogę więcej wam powiedzieć? No rozkłada mnie choróbsko. I to jest najgorsze w tym wszystkim. Ale może jakoś wyjdziemy z tego. Wsiądę do samochodu, słuchajcie. Trochę będzie cieplej. Na pewno, zdecydowanie będzie cieplej. Oj! Kierownicę przekręcimy sobie, postawimy sobie. Siema Krzysiu, siema Krzysiu, pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy serdecznie. No Krzysiu, czekam na premierę twojego filmu, bo chyba jeszcze nie było. Widziałem wczoraj powiadomienie mi się pokazało, tak więc czekamy. Zapraszamy do Krzysia na kanał. Naprawdę grube tematy tam kopią. Do Silverka również was zapraszam. Silver Signal. I zobaczycie, co tam chłopaki wyczyniają na swoich kanałach. Oczywiście wszystkie kanały. A, była już. O, widzisz, no to muszę dzisiaj zobaczyć, kurde. O co chodzi, o co chodzi? No o to chodzi, że rozmawiamy sobie, kinie, na różne tematy. Na różne tematy. Naszym zainteresowaniem jest tak naprawdę historia, poszukiwanie detektorami i spędzanie wolnego czasu z naturą. <laughs> Fajnie się ćwiczy podczas live, klata w... No to elegancko, bracie, ale widzę, no ostatnio jak cię widziałem, to kawał chłopa byłeś, nie? A to teraz pewnie jeszcze się rozrosłeś. Ja to się rozrosłem bardziej, wiesz, wszerz. <laughs> No i dobrze, trzeba mieć pasję, trzeba ćwiczyć, słuchajcie. Trzeba znaleźć na to czas przede wszystkim, nie? Bo trzeba mieć pasję, zainteresowanie. Już nie mówię, że taką pasję, którą ja gdzieś tam wykonuję, nie? Poszukiwania, ale każda pasja jest dobra, nie? Każda pasja jest dobra i trzeba coś robić, zająć głowę czymś, nie? To jest najważniejsze. No, słuchajcie, tyle. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? We wtorek z Ertonem jadę w bardzo... No, 105, no to dobrze, ja 107, ale wiesz, bez formy. <laughs> We wtorek z Ertonem jedziemy w fajne miejsce na zaproszenie archeologa. Na pewno zrobię wam z tego jakiś film, może zrobimy live'a, zobaczymy, jak to będzie, bo będziemy mieli naprawdę bardzo dużo roboty. Będziemy badać pewne fajne miejsce. Ale jak zwykle tajemniczy jestem i zostawię to wam na odcinek. Na odcinek. Na pewno jakieś zdjęcia wam z tego wrzucę na fanpage'a, zobaczycie. Ale no będzie fajnie, będzie fajnie, tak więc bardzo dziękuję za docenienie i za zaproszenie i za zaufanie przede wszystkim. Ale no będzie ciekawie, będzie ciekawie. To wam od razu gwarantuję.
Dobra, kochani, powoli będziemy kończyć chyba tego live'onga. Trzeba się uzbroić w kluczyki i jechać po młodego powoli. Tak więc bardzo Wam dziękuję, że byliście. Postaram się jeszcze w tym tygodniu Wam jakiegoś tam live'ika małego zrobić. Pogadamy o jakichś duperelach, różnych rzeczach. Tak więc pamiętajcie, niedługo konkurs i jeszcze wjeżdża do mnie jedna paczucha. Czekam i nagrywamy film konkursowy. Tak więc będzie konkurs, będą nagrody, będzie dobra zabawa. Jak na każdym naszym live konkursowym będzie grubo. Tak więc przygotowałem, cześć, trzymaj się bracie. Przygotowaliśmy dla Was naprawdę mega, mega nagrody. Kudłaty z wykrywaczem, silver i reszta. Tak więc zobaczycie, zobaczycie. Tak więc kochani, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia niebawem.